Witam serdecznie. Dzisiaj bardzo poważna rzecz, bo dzisiaj mamy recenzję czegoś takiego. Myślicie, że co to jest? Myślicie sobie, po co recenzję kijka selfie? Błąd! To nie jest kijek selfie, to jest berło szkody. O co chodzi? Na sieci znalazłem u Michała Marszala, który od Puchalka Official dostał ten oto screen. Jak widzicie, tutaj zatroskana, zatroskana matka napisała, że nie poleca kijków do selfie, czyli to myśleliśmy, że to jest kijek do selfie, ponieważ kupiła w MediaMarkt, chciała zrobić córeczce zdjęcie, guzik wyszło, a nie, telefon się rozfiksował, równo wirus się wkradł i koniec. To się powinno nazywać berło szkody, a nie kijek selfie. I ja się zastanowiłem, nie chodzi o MediaMarkt, bo jak swój kupiłem chyba w X-Komie, jakieś miałem pewnie z czegoś innego, w R T V też są, w Media Expert są, we wszystkich Neonetach są, w Komputronikach, Morelach, wszędzie są, więc yy, wszędzie są kijki selfie, to nie tylko wina MediaMarktu, że sprzedaje berła szkody, tak przynajmniej myślę. Postanowiłem go sprawdzić. Ja mam taki, wiecie, wypasiony, patrzcie, tu się rusza, mam na przycisk, mam na przycisk jest, tutaj można cyk, zdjęcia robić zdalnie. Ja sobie kupiłem taki, mówię, wypasiony, bo on jeszcze jest statywem. Takie szmery, bajery, że można sobie telefon postawić, żeby w ogóle... Magia. Magia, nie berło szkody, a magia. Przynajmniej tak myślałem. Tak myślałem do tej pory. Ale sprawdźmy to. Sprawdźmy. Biorę Motorola. Patrzcie. Motorola, Motorola, możecie po rozpoznać. Wkładam Motorolę. Jest Motorola, ładnie wszystko działa. I zobaczymy, czy mi rozfiksuje telefon. Dobra, włożyłem Motorolę i niby jest wszystko ok. Motorola, wszystko ten. I teraz spróbuję zrobić zdjęcie. I robię zdjęcie. Cyk. No i podnoszę i... Co to kuźwa jest? To jest Samsung. I nie działa jeszcze. Galaxy S sześć. Się popsuł. Berło szkody. Jednak uważajcie na kijki selfie. Ja mam tu X-Blitza, ale miałem Huawei'a, miałem też innych marek. To nie są kijki selfie, to są berła szkody. Widzicie, co się stało. Miałem Motorola, teraz mam to. Jak ja mam z tego korzystać? Chociaż przycisk działa. Uważajcie, nie kupujcie kijków selfie, ani bereł, berł, berło szkody po prostu. Uważajcie.